Cześć, Paulo z tej strony, witam was w gameplayu z gry Hello Neighbor dwa na PlayStation pięć. Zaprezentuję wam tą grę. Ja osobiście już zrobiłem sobie platynowe trofeum z tej gry. Dobra, musimy ukończyć dzień drugi i tutaj mamy coś takiego. Co mi się tutaj podziało? Okej. Ona mnie jeszcze nie widzi? Nie widzi. Wejdźmy sobie tędy. Spróbuję odtworzyć to. Dobra, zawrót biorę. Tędy sobie pójdziemy. Wow! Okej. Na szczęście mnie nie złapała, bo jak nas złapie, to już musimy wszystko od nowa zaczynać. Wejdźmy tu do góry, wejdźmy tutaj. Tutaj sobie drzwi otworzę, ale ten zawór, gdzie ja mam dać? Tu. Już pamiętam. Otwórz okno, wyjdź, bo jakby cię złapała. O właśnie, <laughs> już widzimy, jak do nas przyszła. Szuka nas, szuka nas, dobra, spokojnie. Mamy łom i nożyczki. Poszłaś już? Dobra, sio. Teraz tak. Pamiętam, że tutaj właśnie, o, musimy... Nie! <laughs> Musimy użyć nożyczek po to, żeby znaleźć przycisk do, do kasy. Dobra, teraz tak, co my tu jeszcze mamy? Tak skrzypi podłoga? Tu coś jest. Wskazówka. I teraz tą wskazówkę musimy umieścić tutaj na zegar i ustawić czas. Czas, który jest tutaj pokazany, dziesiąta trzydzieści pięć. Idziesz do mnie? Oby nie. O, idzie. Dobra. Zagląda po wszystkich pokojach. <laughs> Odejdź, kobieto.
Spokojnie, ja się dostanę teraz do środka. Mam nadzieję, że już zeszła na dół. Patrzcie, znowu słyszę drzwi. Dawaj tą szybko godzinę, dziesiąta trzydzieści pięć, tak? Dobra, mamy drugi przycisk, super. I teraz tak. Pójdziemy sobie teraz tędy. Tutaj nie ma niczego i pasowałoby go umieścić teraz w kasie fiskalnej. Ostrożnie. Dobra, siódemka idzie tu. E, tu mam jaki przycisk? Piątkę. Piątka idzie tu. Potrzebujemy jeszcze dwóch e, przycisków. A tutaj mamy właśnie kod do kasy. piętnaście siedemdziesiąt sześć. Dobra, ona poszła do góry, tak? Teraz musimy zrobić taki myk. Zabieramy lód. Wrzucamy go tutaj. Dobra, udało się umieścić. Gdzie ona jest? Dalej tam stoi. Teraz bierzemy gaśnicę. Musimy zgasić płomienie oczywiście, nie? Bo klucz jest nagrzany. Nie, nie rzucaj. Zabieraj klucz. Dobra, mamy klucz, super. Ona dalej jest na zewnątrz. Teraz tak, ten klucz nam posłuży do otwarcia co? Tej kłódki? Nie. Nie ta kłódka, czyli pewnie musimy wejść do góry. A gdzie ona dalej jest? Zapomniałem, tutaj musimy rozbić okno. Ale zabieraj z powrotem ten łom, tylko gdzie on teraz poleciał? Kurde, nie wiem, nie mam pojęcia.
Ten klucz pewnie... O, tu jest łom. Ale klucz będzie służył pewnie do książki, tak? Zobaczmy. Tak jest. Mamy kolejny przycisk, super. I teraz tak, zejdźmy na dół. Pójdźmy na dół, którędy? Tędy zobaczymy. Skoro ona dalej się nam przycięła. Tak jest. A co jeszcze mam? A, bo ja muszę zabrać klucz, który ona ma. Żeby otworzyć tą kłódkę, dobra. To teraz tak, powoli. No i co teraz mi zrobisz? A, no i patrzcie, właśnie o tym mówiłem, złapała mnie. Wszystko straciliśmy? Chyba nie. Co mam w ekwipunku? Dobra. Muszę jej zabrać klucz. Gdzie ona jest? Jak tam kasa? Brakuje nam jednego przycisku. Tam jest. Pójdę za nią? A pójdziemy zobaczyć. Ale może nie usłyszy schodów. Ciekawe, czy mnie tu zauważy. Mamy klucz. Super. Teraz schodzimy na dół. Idziemy do lodówki. Otwieramy to. Zabieramy przysmak dla kota. I będzie go trzeba nakarmić, tylko zaraz. Przycisk, przycisk. Mamy to. I jeszcze jest trofeum za to, żeby go pogłaskać. Mamy to. Super. No już, już. Bo jeszcze mnie złapie. Wychodzimy.
I teraz tak. A tu idzie, kurde. Będzie stała przy, przy tym. Dobra, jeszcze raz. Wkładamy przycisk, wpisujemy kombinację siedemnaście pięćdziesiąt sześć. Otwiera nam się kasa fiskalna. I zabieramy stamtąd klucz. No nahałasuj. Co jest? Patrzcie, nie chce się ruszyć. Jeszcze raz. Mamy to, mamy to. Dawaj ten przycisk. I teraz tak, jeden, pięć, siedem, sześć. Zabieraj klucz. Bułka z masłem. Mamy to, super. I teraz możemy wziąć, czytaj ostatni zapis. Dokładnie, przeniosło nas do kolejnej lokacji i teraz będziemy mogli użyć tego klucza. Tutaj super. Tak właśnie prezentuje się gameplay z gry Hello Neighbor dwa na PlayStation pięć. Krótki, bo krótki, ale dzień drugi został wykonany, zaliczony, trofeum wpadło. No i zdobyliśmy klucz, dzięki któremu my mogli otworzyć tą kłódkę. To by było na tyle. Do usłyszenia w następnych materiałach. Cześć!